Cześć, witam Was. Dzisiaj otworzymy sobie przesyłkę od pana Grzegorza. I od razu mówię, żebym nie zapomniał, że polecam jego licytację na Allegro. Ma bardzo przystępne ceny. Legendy są na licytacji od jednej złotówki nawet, więc myślę, że bardzo się opłaca. Czekajcie, ja to zastopuję i pójdę po nożyczki, bo zapomniałem wziąć nożyczek. Nie przygotowałem się, więc zaraz do Was wracam. Dobra, już jestem. Mam nożyczki, tak. Od razu dziękuję za to, że pan się chciał ze mną wymienić. Jak mówiłem, zapraszam na aukcję tego pana na Allegro. Ma bardzo przystępne ceny. O, i to są już koniec. Pusta koperta, widzimy. No i tak, zapraszam do jego wymiany z tym panem. I tak, otworzymy sobie pierw to. O, przepraszam bardzo, bo nie zatrzymała się kamerka, nie zatrzymała się. Spadło mi. No i tak, otworzymy sobie to o, pierw. Link do aukcji tego pana znajdziecie w opisie, na Allegro oczywiście. I mamy tutaj tak. To sobie weźmiemy tutaj i mamy bazówy. Kljestan, Modric, Verblom, Nutnik, Martinez, Altinto, Priera, Lewandowski, Miller, Forest, Siovas, Silva, Fanini, Rin, Schmelzer, Godin, Christensen, Santana, Vermeer, Arteta. Czekajcie. Wezmę sobie tutaj, o, odłożę. Dalej. Dalej mamy Defoe, Wieland, Snyder, Izaguirre, De Jong, Clemens, Modric, Gillette, Mangala, Artur Gonzalez, Podolski, Nasri, Luizao, Luis Adriano i Pepe z Realu Madryt na koniec. I tak, tu mamy pierwsze. Ja sobie weźmie na bok. Mamy drugie.
Już tak o, otworzymy. O. Przesyłka do pana jutro pójdzie. I mamy tak. Van den Bor, Artetę, Ledliego, Margewa, Van der Wila, Hegelera, Kagawe, Vidicia, Vidicia, Olszaida, Fernando, Mexesa, Artetę, Lamparda, Ogbonne, Reinę, Mandzukicia, Lukasa, Navasa, Kliestana, Lavezziego, Courtois, Hummelsa i czekajcie, bo tam coś się świeci, to tam na koniec. Mamy jeszcze tak. Leno, Mitroglou, Zapata, Di Maria, Fernando, Walcott, Valdes, Fanini, Hildebrand, N'Koulou, Behrami, David Luiz, Mertesacker, Mexes i to damy sobie tak o. To weźmiemy, uporządkujemy. Ja wiem, co tam jest. O, to sobie tutaj o położymy. I mamy taką. Down, down, Robert Lewandowski, Top Master. Brakowało mi go, dziękuję panu bardzo. Moja legenda już do pana jutro pójdzie. I Top Master Thiago Silva. Dziękuję bardzo, proszę pana. O, jeszcze tutaj jest coś. To też sobie otworzymy. O, to tutaj podamy też. I mamy tutaj poodwracane karty, tak o. I mamy tak. Riberiego, Modricia, Bolanosza, Vermeera, Nitiuka, Negredo, Heltona, Marchisio, Defour, Pastore, Aguero, Gignac, Elm, Luis, Dominguez, Busquets, Hegeler, Cazorla, Izaguirre, Di Maria, Helton, Abbiati, Mexes, Torres, Campbell, Iniesta i Altintop. I co my dostaliśmy tutaj? Dostaliśmy takie duże naręcze kart bazowych, nawet nie obejmuję ich jedną ręką. I dostaliśmy Top Masterów dwóch. Jest to Lewandowski i Thiago Silva. Bardzo się z nich cieszę, dziękuję bardzo. No i tak jak mówiłem, dziękuję za wymianę. Link do aukcji tego pana na Allegro znajdziecie w opisie. Ma karty w bardzo, bardzo przystępnych cenach. Więc zapraszam do licytowania i wymiany z tym panem. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Cześć.